Pan Krab to jest największy sknerus w całym świecie SpongeBoba. Tak wielki, że nawet dostał nagrodę Sknerusa roku. Więc skoro pan Krab jest aż takim wielkim sknerusem, to ile w sumie on przyoszczędził pieniędzy oraz jak wielki jest jego majątek? Dzisiaj poznamy odpowiedź na to pytanie, jak bogaty jest pan Krab. Tak więc zostaw tutaj jeszcze łapeczkę w górę oraz subskrypcję, a my już lecimy z naszym tematem. A więc na początku trzeba sobie powiedzieć jasno, że cała akcja tej kreskówki odbywa się na terenie należącym do U S A i w samej bajce dolar jest ich walutą. Tak więc wszystkie zyski i straty będą liczone na dolarach, a końcowy wynik zostanie zamieniony na złotówki. Na początku, żeby w ogóle móc policzyć, ile aktualnie pieniędzy ma pan Krab, należałoby znać to, kiedy on się urodził. A więc pan Krab urodził się trzydziestego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, co to zostało potwierdzone przez jego prawo jazdy. Następny fakt, na który trzeba zwrócić uwagę, to skąd pan Krab miał pieniądze, żeby kupić i otworzyć restaurację pod tłustym krabem. A więc te pieniądze miał ze sprzedaży statku, który dostał od dziadka, a że piractwo było nieopłacalne, to go sprzedał.
Lecz doszedłem do smutnego wniosku. O! Zysk był z tego niewystarczający. Zwolniłem załogę i sprzedałem łajbę.
I teraz jeżeli popatrzymy się na statek, jaki tutaj mamy, a jest to statek dwużaglowy, to możemy znaleźć podobną replikę statku czarnobrodego, która aktualnie pływa po wodzie za sześćset siedemdziesiąt dziewięć tysięcy dolarów. Do tego jeżeli popatrzymy się na to tak, że każda z armat pana Kraba działa, a każda z burt ma ich trzynaście, co daje nam to sumę dwudziestu sześciu armat, to po aktualnej cenie rynkowej dwudziestu dwóch tysięcy dolarów za sztukę daje nam pięćset siedemdziesiąt dwa tysiące dolarów. Do tego po dołączeniu ceny statku, za który pan Krab zarobił sześćset siedemdziesiąt dziewięć tysięcy dolarów, daje nam to jeden milion dwieście pięćdziesiąt jeden tysięcy dolarów po sprzedaniu i zakończeniu życia pirackiego. Następnie na co należy zwrócić uwagę, to to, że pan Krab w wieku osiemnastu lat rozpoczął siedmioletnią przygodę piracką, po czym na trzy lata trafił do marynarki wojennej, a dopiero jak z niej wyszedł, zakupił lokal, w którym następnie otworzył swoją restaurację, czyli to był rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty, a to potwierdza film szkoleniowy pracowników Tłustego Kraba.
Wydawało się, że w czasach powojennych odizolowany i pogrążony w depresji krab na nogi już nie stanie. Jednak los się odmienił, gdy zakupił podupadający dom spokojnej starości i wprowadził w nim kilka zmian i ulepszeń. Tak narodził się tłusty krab.
Tak więc wiemy to, że pan Krab prowadzi swoją restaurację od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku, którą zakupił za pół miliona dolarów, więc to trzeba odjąć od jego stanu portfela. Następnie spójrzmy na godziny otwarcia lokalu pana Kraba, które po dodaniu dają nam łącznie osiemdziesiąt dwie godziny pracy tygodniowo. Czyli to właśnie tyle tygodniowo SpongeBob ze Skalmarem pracują dla pana Kraba. Za to rocznie to jest aż cztery tysiące dwieście sześćdziesiąt cztery godziny. Co warto też tutaj zaznaczyć to, że na początku pracy SpongeBob przez pierwszy miesiąc musiał płacić panu Krabowi sto dolarów za godzinę, czyli pan Krab na tym zarobił trzydzieści pięć tysięcy pięćset trzydzieści cztery dolary.
Gdy ja to zaczynałem, musiałem płacić krabowi sto dolarów za godzinę.
Następnie pan Krab zaczął płacić SpongeBobowi zarówno jak Skalmarowi minimalną pensję, tak więc koszt utrzymania jego pracowników tygodniowo to tysiąc sto osiemdziesiąt dziewięć dolarów. Tak więc wiemy, ile pan Krab tygodniowo wydaje na pracowników, a ile on sam w tym czasie zarabia pieniędzy.
Moje słodkie skarby, zaraz dołączycie do reszty przyjaciół.
Otóż, żeby to obliczyć, musimy zobaczyć, ile jest mieszkańców w Bikini Dolnym, a jest ich pięciuset trzydziestu ośmiu, a przez to, że Tłusty Krab to jest najpopularniejsza restauracja w tym mieście, to możemy śmiało stwierdzić, że mieszkańcy średnio odwiedzają tą restaurację dwa razy tygodniowo, co to by właśnie odpowiadało liczbie tysiąca siedemdziesięciu sześciu klientów tygodniowo, co właśnie to daje około stu osiemdziesięciu klientów dziennie. Teraz przyjrzyjmy się menu restauracji Pana Kraba. I taki standardowy zestaw kraboburgerowy kosztuje tutaj trzy dolary i pięćdziesiąt centów. I tą ceną będziemy bazować na klientach, gdyż to najczęściej zamawiają. Teraz podliczmy sobie to, co na tą chwilę wiemy, a więc stu osiemdziesięciu klientów razy trzy i pół dolara daje nam sześćset trzydzieści dolarów zysku dziennego, a tygodniowo to będzie trzy tysiące siedemset osiemdziesiąt dolarów. Po odliczeniu kosztu pracowników daje to Krabowi dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt jeden dolarów zysku tygodniowego, a biorąc pod uwagę to, że w Ameryce dodatkowe świadczenia medyczne są nieobowiązkowe do opłacania przez pracodawcę, a pan Krab jest skąpy, to możemy uznać tą pensję, co oni dostają, że to jest ich po prostu całość wynagrodzenia. Dzięki czemu możemy sobie policzyć to, że SpongeBob i Skalmar osiągają roczny dochód w wysokości trzydziestu tysięcy dolarów. Następnie należy też wziąć pod uwagę to, że pan Krab ma różne swoje wydatki, takie jak zaopatrzenie restauracji, które pewnie jest najtańsze na rynku. Do tego on zawsze chodzi w tym samym ubraniu. Warto też na to zwrócić uwagę, że pan Krab nie płaci podatków, ale też nie ma żadnych długów. Ale od czasu do czasu pojawiają mu się większe wydatki, jak na przykład wyjścia pana Kraba z jego dziewczyną, panią Puff, do drogiej restauracji. I on tak średnio raz w tygodniu wychodzi z panią Puff na randkę i nigdy nie wydaje więcej na nią niż sześćdziesiąt dolarów.
Panie Krab, przyniosłem kwiaty, które kazał pan kupić.
Że co?
Przyniosłem kwiaty dla pani Puf.
Ustaliliśmy coś, chłopcze. Miałeś nie wydawać moich pieniędzy.
Czyli sześćdziesiąt razy pięćdziesiąt dwa tygodnie daje nam to, że pan Krab rocznie wydaje na panią Puff trzy tysiące sto dwadzieścia dolarów. Kolejny koszt, jaki ponosi pan Krab, to jest Perła, czyli jego córka, na którą wydaje średnio dziesięć tysięcy dolarów rocznie, co widzieliśmy w SpongeBobie. Teraz zwróćmy uwagę na to, co posiada pan Krab, a jest to między innymi dom, który posiada salon, łazienkę z toaletą oraz dwa pokoje sypialniane. I podobne domy można znaleźć w U S A za średnio sto dwadzieścia tysięcy dolarów. I teraz podliczmy sobie, ile rocznie pan Krab zarabia na swojej restauracji, po to by móc oszacować jego aktualny stan konta oraz poziom jego bogactwa. A więc dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt jeden dolarów tygodniowo razy pięćdziesiąt dwa tygodnie to daje zysk panu Krabowi w wysokości stu trzydziestu czterech siedmiuset trzydziestu dwóch dolarów. I to już mamy po odliczeniu wypłat dla pracowników. Teraz od tego odejmiemy dziesięć tysięcy, które pan Krab rocznie wydaje na perłę oraz trzy tysiące sto dwadzieścia dolarów wydawane na panią Puff. To daje nam to, że pan Krab rocznie wychodzi na plus sto dwadzieścia jeden tysięcy sześćset dwanaście dolarów. Od tego odejmiemy sobie dwadzieścia procent tej kwoty, gdyż załóżmy sobie, że tyle pan Krab wydaje na utrzymanie siebie oraz restauracji, gdyż często składniki do swojego menu podkrada z domów innych mieszkańców. Tak więc na czysto pan Krab rocznie wychodzi z kwotą dziewięćdziesięciu siedmiu tysięcy dwustu dziewięćdziesięciu dolarów. Teraz biorąc pod uwagę to, że pan Krab prowadzi swoją restaurację od lat siedemdziesiątych do teraz, to oznacza, że zarobił on na niej pięć milionów pięćdziesiąt dziewięć tysięcy osiemdziesiąt dolarów. Po dodaniu ceny jego domu i tego, co zaoszczędził ze statku, wychodzi na to, że pan Krab ma bogactwo w wysokości pięciu milionów dziewięciuset trzydziestu tysięcy osiemdziesięciu dolarów. Tak więc naprawdę sporo ma tych pieniędzy, a po przeliczeniu na złotówki ma on dwadzieścia siedem milionów dwieście siedemdziesiąt osiem tysięcy trzysta sześćdziesiąt osiem złotych. Oczywiście te szacunki są tylko przybliżone i oczywiście dla ułatwienia obliczeń i wszystkiego nie przyjmowałem żadnych rzeczy typu tego, że pan Krab ma pieniądze na jakiejś lokacie, co to oczywiście by zmieniło trochę te szacunki, ale nigdy w całej kreskówce nie było powiedziane to, że pan Krab trzyma swoje pieniądze na jakiejś lokacie. I ja po prostu chciałem wam pokazać, ile pan Krab do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zarobił i jak bardzo bogaty on jest. Jeżeli taki odcinek ci się spodobał i chcesz docenić moje obliczenia, to zostaw tutaj łapeczkę w górę oraz subskrypcję. Ode mnie dzisiaj to na tyle, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, na razie, cześć, do następnego.
Killing me softly, I have to choose. Should I leave or should I stay with you? I am addicted, we are too close. One more day and I'll overdose. Killing me softly.